Słuchajcie, młodzi, starzy ludzie mają swoje wspomnienia, a ja mam ich całą masę z tych lat, gdzie Polska orężem swym chwałę zdobywała. Pamiętam dobrze tamten dzień pod Pułkowicami. Ledwieśmy odetchnęli po zwycięstwie pod Trzcianem i po tym, jak skutecznie odparliśmy rajtaje pod Straszewem. Byliśmy niewiarygodnie wyczerpani dwoma dotychczasowymi bitwami, ale wiedzieliśmy, to jeszcze nie koniec. Czuło się w powietrzu, że sam Gustaw Adolf musiał gdzieś tu być w pobliżu. I nie myliliśmy się. Ruszyliśmy w kierunku, skąd czuliśmy zagrożenie, a tu nagle, przed samym Koniecpolskim z kozakami i resztą naszych husarii, wyłoniły się szeregi wroga. Znów ta szwedzka rajtaria, ale to nie wszystko. Za nimi stała zbita w jedną grupę piechota. Byliśmy osaczeni z trzech stron przez wojska szwedzkie. Wyglądało to groźnie, oj groźnie, ale nie straciliśmy hartu ducha ani inicjatywy. Morale mieliśmy na wysokim, +2, i rzuciliśmy się do walki. Szybko rozpędziliśmy się i z impetem uderzyliśmy na Szwedów. To zaczęło od razu przynosić efekty. Z całą wściekłością i impetem odpychaliśmy ich. Ale kluczowy moment nadszedł w drugim etapie, po przetrwaniu tego pierwszego, najcięższego naporu. Wtedy to na pomoc przyszła nam dragonia cesarska, która powoli ściągała spod Straszewa. Ich atak skierował się na Szwedów i szwedzka jazda zaczęła być powoli, ale nieubłaganie rozpychana i wypychana z pola. To był sygnał. Gustaw Adolf, widząc, co się święci, podjął decyzję o odwrocie. W drugim etapie sam uciekł z pola walki wraz z najbliższą piechotą. Dalsza walka to już było wycofywanie się tych Szwedów, którzy mogli, i zacięta, nierówna walka tych, którzy osłaniali ich odwrót, albo po prostu nie mieli szans uciec. Coraz więcej naszych, nowe posiłki, zwłaszcza ta dragonia cesarska, sprawiły, że Szwedzi zaczęli ginąć, cofać się i uciekać z pola bitwy. Tak było do samego końca. Zwyciężyliśmy pod Pułkowicami z wynikiem 20 do 2. Z pola uciekło im 13 jednostek, w tym trzech dowódców, a wśród nich sam król szwedzki. Pamiętam to jak dziś. Chwała Polsce i chwała tym, co pod Pułkowicami stali. To były czasy, moi drodzy, to były czasy.